Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a tu już po jedenastej i Słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie, sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna, przyprawiony gęstym cieniem z lasku. A na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku Może mu się co zdarzyło, może go napadli Szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek Piórka, głupstwo, bo odrosnął, ale głos, majątek Nagle zjawia się pan słowik, poświstuje, skacze Gdzieś ty latał Gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę, a pan słowik słodko ćwierka, wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą.